Marcin Bąk, to jest program SUMA, a w tym tygodniu podsumowywać będziemy mijające dni, mijające wydarzenia wraz z moim i Państwa gościem. Jest nim redaktor Jakub Pacan z tygodnika Solidarność. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest kilka spraw krajowych, kilka spraw międzynarodowych, od których zaczniemy. Może od międzynarodowych, tak? Bo tak to wygląda, że to, co dzieje się w bliższej i dalszej zagranicy, bezpośrednio rzutuje na Polskę. Wizyta kanclerza Niemiec, spotkanie, rozmowy z polskimi przedstawicielami, przedstawicielami rządu. Co można wywnioskować z tej wizyty? Jesteśmy dla Niemiec ważnym sąsiadem, ważnym partnerem, ale co z tego wynika?
A ja uważam, że Niemcy grają grę dobrego i złego policjanta wobec Polski i to od ładnych kilku lat. Tutaj kanclerz, to jest tak, że w oficjalnych wizytach przedstawiciele rządu niemieckiego, czy też politycy niemieccy mówią, że są przyjaciółmi, bo był i taki Heiko Maas, i Angela Merkel się pochwaliła, że jej babcia czy prababcia była Polką i również nowa pani minister spraw zagranicznych Niemiec mówiła, że jej dziadek był Polakiem czy babcia i wyjechali w 58 roku do Niemiec z Górnego Śląska. To jest ten dobry policjant, natomiast zły policjant jest robiony przez ręce Brukseli. To znaczy uderzanie w Polskę, czy to o tą praworządność, czy o kopalnię w Turowie, odbywa się za pomocą instytucji unijnych. My jesteśmy bardzo ważnym partnerem dla Niemiec gospodarczych. Jesteśmy bardzo silnie związani z gospodarką niemiecką, ale też geopolitycznie jesteśmy szalenie dla Niemiec ważni i jesteśmy więźniami geografii. W związku z czym pewne stałe elementy gry politycznej się nie zmieniają. A mówię to dlatego takim wstępem, bo w 1831 roku Karl von Clausewitz pisał, że o ile ten kawałek Polski, który przypada Rosji, Rosja mogłaby go nie mieć i właściwie mało by co straciła, o tyle ten kawałek Polski, który należał do Prus, do pruskich Niemiec, jest żywotnym interesem Niemiec. To znaczy nie da się zbudować imperium potęgi Niemiec no bez podporządkowanej Polski. I też musimy zawsze o tym pamiętać i mieć to z tyłu głowy, że Taką rolę pełnimy w niemieckich elitach, w niemieckiej myśli politycznej, a pewne style politycznego myślenia się nie zmieniają. Więc dobrze, znaczy ja uważam, że takie gesty ze strony kanclerza Nowego Niemiec, który, no Warszawa była trzecią stolicą po tradycyjnym Paryżu i Brukseli, są bardzo ważne. Bardzo dobrze, że były to koncyliacyjne słowa, bo to też jest ważne w dyplomacji. Natomiast też musimy wiedzieć, że na Niemcy zawsze musimy uważać po prostu.
Mhm. No, skoro padła już tutaj nazwa stolicy Francji, to i o Francji kilka słów porozmawiajmy, bo też mieliśmy gesty ze strony prezydenta Emmanuela Macrona, bardzo przyjazne i to już kolejne w ostatnich miesiącach wobec Polski. Była wizyta prezydenta Macrona na spotkaniu przywódców grupy V4, gdzie normalnie spotykają się przywódcy Polski, Węgier, Czech, Słowacji, a tutaj dołączył jeszcze prezydent Francji. Było dużo słów o współpracy, o roli Polski na granicy, wschodniej granicy Unii Europejskiej. Jeżeli połączymy te gesty, te słowa prezydenta Macrona z innym wydarzeniem sprzed 2 tygodni, które właściwie cały czas trwa, cały czas się toczy, czyli ujawnieniem przez francuską, bynajmniej nie prawicową, tylko lewicową gazetę Libération, może nie tyle afery, co dziwnych powiązań między sędziami Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości a politykami głównie Partii Ludowej, Europejskiej Partii Ludowej w Parlamencie Europejskim, to rodzi się pytanie, czy Francja zaczęła rozgrywać albo kontynuuje jakąś rozgrywkę wobec Niemiec. I znów Polska, kraje Europy Środkowej nie są po prostu częścią tej rozgrywki.
Ja myślę, że na pewno tak. Dla mnie takim barometrem stosunków francusko-niemieckich jest właśnie stosunek Francji do Polski. I to jest nie pierwszy raz w historii. Przy czym musimy pamiętać, że my na tym korzystaliśmy, bo no to też nie przypadkiem ta armia Hallera, Błękitna Armia, była tworzona we Francji i Francja zawsze nam była przychylna. Określenia Polaków we Francji nigdy nie były pejoratywne, tak jak na przykład określenia Polaków w Niemczech. Tamte określenia były pejoratywne, więc ona nam zawsze była przyjazna, ale to też jest kraj, który jest bardzo mocno w sobie zadufany i to jest kraj, który bardzo twardo, bezwzględnie broni swoich interesów i też musimy o tym pamiętać. Ja ostatnio nawet jak pisząc do naszego tygodnika przytoczyłem takie wspomnienia Władysława Grabskiego w książce Idea Polska, w którym on mówił, że no ta współpraca wojskowa z Francją, bo Francuzi nam pomogli, oczywiście byli na terenach plebiscytowych w Katowicach, Charles de Gaulle pisał bardzo ładne pamiętniki do matki, gdzie sprzyjał naszemu krajowi, natomiast ich podejście do Polski, no to Grabski pisał, że to była droga przez mękę, że stopień arogancji, stopień wymagań, jakby dawali wszystko z łaski, te gwarancje były z łaski. On nawet użył takiego słowa, że jak jakieś znajdy byliśmy traktowani. Dopiero po podpisaniu traktatu ryskiego, to mieli też pretensje, ale ich postawa się zmieniła. Więc ja uważam, że te gesty solidarności z Polską, i zauważmy, po czym to było. To było po tym, kiedy premier Mateusz Morawiecki przyjął w swoim biurze w Brukseli, nie w swoim, tylko w biurze w Brukseli polskim, panią Le Pen, a to jest no, środek gorącej kampanii prezydenckiej we Francji, więc to jest na pewno afront do Macrona, ale to też pokazuje, że jeżeli są interesy dla Francji, to takie afronty się gdzieś spycha na dalszy plan, bo Francja ma tutaj potężne interesy, jeżeli chodzi o budowę elektrowni jądrowych. Też gdzieś w tle słychać o zakupie broni od Francuzów. Więc to są interesy, to jest i budowanie przeciwwagi przeciwko Niemcom, ale to też to są interesy z Polską. Natomiast ja mówię, trzeba tutaj być ostrożnym, ale uważam, że no myśmy z Francją raczej zawsze mieli dobre kontakty i na tym poróżnieniu czy na lęku Francji przed Niemcami, no zazwyczaj korzystaliśmy, jak mówię tutaj armii Hallera. Więc w ten sposób bym to komentował.
Popatrzmy w takim razie na to, co dzieje się w naszym kraju. Trwa wojna na sondaże. Polska jest rekordzistą, jeśli chodzi o ilość sondaży publikowanych właściwie cały czas. W większości krajów pomiędzy kampaniami wyborczymi do parlamentu czy prezydenckimi sondaże są publikowane raz na kilka miesięcy, jeden pojedynczy sondaż. Czasem w kampanii wyborczej ta częstotliwość wzrasta, no nie w Polsce. U nas jesteśmy praktycznie codziennie, jakaś większa czy mniejsza sondażownia publikuje gdzieś swój sondaż. W tym tygodniu mieliśmy dwa sondaże mocno różniące się od siebie. CBOS dający duże poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, czy szerzej obozu Zjednoczonej Prawicy, niewielkie, poniżej 20% poparcie dla Koalicji Obywatelskiej, mniej więcej takie samo dla ruchu Szymona Hołowni. Pozostałe partie kilkuprocentowe poparcie, Polskie Stronnictwo Ludowe w ogóle nie wchodzące do parlamentu i dwa dni później pokazał się sondaż Kantaru, kompletnie różny. Koalicja Europejska dwoma punktami tylko niżej od Prawa i Sprawiedliwości, które już poniżej 30% ma. Jak to wszystko skomentować? No, Sytuacja gospodarcza, inflacja na pewno nie pomaga w zdobywaniu popularności obozowi rządzącemu, ale jak faktycznie układają się sympatie, antypatie polityczne Polaków?
Ja myślę, że mimo wszystko największe sympatie i antypatie Polaków, jeżeli już chcemy syntetyzować to wszystko, bo wiadomo, że te sondaże zależą od tego, jak są budowane, jaką metodą, jakie są pytania zadane, w jakiej porze są zadawane, o jakiej porze dnia, albo część jest w pracy, część jest w domu, wiadomo, emeryci są w domu, to będą inne wyniki. To są niuanse, ale one są istotne. Natomiast ja uważam, że tutaj coraz bardziej się zaznacza jednak różnica w głosowaniach pokoleniowych. I te duże miasta też, ale ja myślę, że one są jednak na drugim miejscu. Natomiast ta sekularyzacja, która galopuje w Polsce, jesteśmy pierwszym krajem na świecie, gdzie najszybciej postępuje sekularyzacja. Te zmiany cywilizacyjne, które są naprawdę galopujące. Jak ja patrzę na niektóre moje teksty sprzed 3, 4 czy 5, 6 lat, to ja już bym dzisiaj tego nie napisał, bo to by było zupełnie nieaktualne. Tak szybko zachodzą te procesy. To się wiąże też z głosowaniem. I myślę, że to jest taki jeden bardzo ważny klucz. To oczywiście, bo to dotyka młodszego pokolenia, tutaj wchodzą też takie czynniki psychologiczne, których nie można lekceważyć. Na przykład hermeneutyka atrakcyjności. Polega to na tym, że ktoś się utożsamia z politykiem, który jest modny, jest fajny, z którym chciałoby się być, utożsamia się z politykiem, który realizuje czyjeś marzenia. Na tym najbardziej korzysta Rafał Trzaskowski na przykład i jest liderem wśród polityków, jeżeli chodzi o poziom zaufania właśnie w sondażach. To wynika z tego. Ale to też głosują na niego młodzi ludzie, bo nie patrzą na programy, nie patrzą, co Rafał Trzaskowski mówił w kampanii wyborczej. Ja na przykład potrafił 3 razy zmienić zdanie w ciągu tygodnia, w zależności od tego na ten sam temat, w jakim był mieście, co bardziej pasowało do jakiego miasta. Więc uważam, że to jest najważniejsze. Po drugie, oczywiście, że inflacja będzie biła w rząd i nawet ten sygnał z Międzynarodowego Funduszu Walutowego, że podniesienie stóp procentowych odbyło się w dobrym czasie, który wczoraj mieliśmy, bo niektórzy mówili, że mogło to już być na przykład w lato albo jeszcze wcześniej. To nie do wszystkich trafia, więc, a opozycja bardzo na tym gra, bo ja obserwuję też w mediach społecznościowych, to są takie tablice gotowe, szykowane w PowerPoincie, gdzie hasłowo się rzuca takie duże czerwone krechy i tam jest chleb poszedł o ileś tam procent, prąd poszedł o ileś tam procent. No, takie jest wilcze prawo opozycji. No to na pewno będzie rzutowało w rząd, ale radzenie sobie z granicą to jest na pewno agenda partii prawicowych obrona ojczyzny, tożsamość narodowa, to na pewno sprzyja PiS-owi, a sytuacja na granicy jest jak do tej pory dobrze prowadzona, więc tutaj na pewno będzie Prawo i Sprawiedliwość ugrywało punkty. Też widzimy teraz, że schodzimy troszeczkę z tej czwartej fali korona, znaczy szczytu. No to też, jeżeli to się utrzyma, no to w dłuższej perspektywie służba zdrowia pewnie będzie bardziej sprawna, no to też może odsuwać gniew wyborców. Natomiast co do partii opozycyjnych, to widzimy, że lewica znowu się rozpada. Znaczy są nieustanne próby zbudowania kordonu sanitarnego wokół PiS, który no ewidentnie odsunąłby tą partię od władzy. I to mówił i poseł Andrzej Rozenek, i pani Joanna Senyszyn, że odsunięcie PiSu ma być za wszelką cenę. I to widzę, że jest realizowane, natomiast nie wierzę, żeby były wspólne listy.
Mhm. Już pojawił nam się tutaj wątek sekularyzacji naszego społeczeństwa, ale spojrzyjmy teraz na sprawy właśnie Kościoła. Rozmawialiśmy o sprawach politycznych, które być może okażą się za pół roku, może nawet wcześniej, nic nie wartą garścią słomy na wietrze. A mamy kolejny tydzień, mija kolejny tydzień Adwentu. Czy mimo tej sekularyzacji, która postępuje, widać ją gołym okiem, no nie jest jednak coś pozytywnego dostrzegalne w tej atmosferze zbliżających się świąt, które wciąż nam przypominają o jednym z najważniejszych wydarzeń w historii świata, gdy Słowo stało się ciałem?
Myślę, że tak. Ja generalnie też mogę osobiście o sobie powiedzieć, że zmieniam optykę. A skłoniło mnie do tego encyklika Jana Pawła II Redemptoris Missio z 1990 roku, który pisał, że patrząc wstecz na minione 2000 lat, należy stwierdzić, że misja Kościoła dopiero się rozpoczyna. Mnie się otwarły oczy, no tak mógł powiedzieć tylko wielki prorok. Ale tak jest, bo Pan Bóg też ma swoje metody, działa swoimi metodami. No, też wiemy, jak Kościół się zaczynał na krzyżu. Później apostołowie byli, znaczy sytuacja chrześcijan dzisiaj według mnie przypomina sytuację apostołów zalęknionych, zamkniętych w wieczerniku, którzy mieli takie pokusy, żeby zamknąć za sobą drzwi z drugiej strony i odejść po cichu po angielsku. No to też już mówił, że idzie łapać ryby z powrotem, jak wcześniej, łowić, przepraszam. Natomiast później, no właśnie, ożywieni Duchem Świętym, wyszli na ulicę, zaczęli nauczać, tłumy ludzi do nich przychodziły, nawet cień Piotra uzdrawiał i tak się rodził Kościół. 100 lat później już w całym Imperium Rzymskim chrześcijaństwo było znane. Fakt, było w katakumbach, ale tak się rozwinęło, więc ja mówię, Pan Bóg ma swoje drogi i wierzę w to, że misja Kościoła dopiero się rozpoczyna. Ten etap sekularyzacji, narzucania tak zwanych europejskich wartości, które są, nie wiadomo czym są, ale najbliżej definicji można by powiedzieć, że to są wartości bardzo mocno lewicowe i chrystianofobiczne.
To jest pewien etap. Nie wiadomo jeszcze, ile nas czeka w przyszłym tysiącleciu, no, które jesteśmy na początku wciąż. Więc no jakoś żyją we mnie te słowa Jana Pawła II z tej encykliki i napawają mnie coraz większą nadzieją. Zresztą było też takie spotkanie biskupów, gdzie Jan Paweł II poświęcony Europie pisał też o pokusie gaszenia nadziei, że nie wolno jej gasić i trzeba ciągle trwać przy tym świadectwie. Więc to jest dla mnie jak najbardziej, pocieszające i daje mi to nadzieję. Więc nie patrzę też na Europę jak na wypaloną ziemię, bo proszę zobaczyć, że coś się dzieje, że jednak te siły, które są tradycyjne, siły, które są pro-life, które są za obroną rodziny. No mieliśmy wielomilionowe marsze, czy milionowe marsze we Francji, we Włoszech, w Hiszpanii, w Polsce. To się ciągle dzieje. Po iluś latach nieobecności katolików czy chrześcijan w tej przestrzeni publicznej, medialnej.
Tak, rzeczywiście w miejscach zaskakujących, jak niektóre miasta francuskie, gdzie wydawać by się mogło, chrześcijaństwo wyparowało już w 60. latach. To szczególnie łapało za serce w zeszłym roku, w zeszłym sezonie covidowym, gdy widzieliśmy przy zamkniętych kościołach tłumy, naprawdę tłumy ludzi modlących się, proszących o możliwość otwarcia im kościołów.
Tak. Na kolanach na ulicy.
Na kolanach w Rouen, w Paryżu, w wielu miejscach.
Tak.
Także okazuje się, w katakumbach czy nie w katakumbach, Kościół przetrwa również tą burzę.
Pan Bóg ma swoje drogi, tak.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję za wypowiedź dla naszej stacji, dla naszego programu.
Ja również dziękuję.
Jakub Pacan z tygodnika Solidarność był moim Państwa gościem. Kłaniam się nisko.
Dziękuję. Jeżeli jeszcze mogę złożyć życzenia, życzę zdrowych, błogosławionych świąt i wiele sił od nowonarodzonego słuchaczom i tak jest, naszym widzom.
Tak? Bóg zapłać. Bóg zapłać. Dziękujemy bardzo. I ja Państwu dziękuję. To był program SUMA. Marcin Bąk. Do zobaczenia.